Witam Państwa bardzo serdecznie. Moja prezentacja będzie troszkę inna. Żeby Państwu przybliżyć tematykę mojego bloga, zaprezentuję Państwu krótkie fragmenty wpisów zamieszczonych na, zamieszczonych na moim blogu z poszczególnych kategorii. Czarna Wrona dwanaście blog kropka p l. Życie jest snem, sen jest życiem. Poezja. Ostoją życia są dobre myśli, otuchą w smutku są szczere słowa, najgroźniejsze burze, najsilniejsze wichry, nic drzewa przyjaźni nie zdoła pokonać, kiedy oczu blask, kiedy uśmiech serca, kiedy uścisk dłoni drzewo chroni. Muzyka. Lateralus. Tul. Czerń po niej biel są wszystkim, co widzę w mym dzieciństwie. Czerwień i żółć następnie zmieniają y, refleksję. Czy zdarzyło ci się zapoznać kogoś, kto pojawił się na twojej drodze życia przypadkiem i pozostał w kontakcie z tobą przez długie lata? Życie można porównać do wędrówki wśród najróżniejszych cudów świata. Jest w nim miejsce na diamenty, na złoto, na srebro, na jedwab, aksamit, na jasność. Bajka. Dziecko słodko spało i mogłoby się wydawać, że nic nie zakłóci radosnego nastroju, w jakim Róża wróciła do domu. Tymczasem w jej sen wkradły się dziwne zjawy. Wygląd ich był niepokojący. Szarozieloną poświatę, jaką zdawały się stanowić, rozświetlały promieniujące chłodem sino-niebieskie, przerażające, przeszywające lodem chłodem oczy. Ciekawostki. Zatrzymaliśmy się. W pośpiechu wzięłam mikrofon do ręki i powiedziałam bez większego zastanowienia: macie piętnaście minut przerwy na dymka. Zaznaczam, że jestem osobą niepalącą. Zapanowała dziwna cisza, po czym wszyscy wybuchnęli śmiechem. Oczywiście pojęcia nie miałam, o co chodzi. Kierowca autokarów zatrzymał się na stacji C P N. Książki. Władca snu gwiezdnym pyłem sypie w oczy. Osobom, które lubią wiersze pokazujące rzeczywistość inaczej, niekiedy bardzo dosadnie, za pomocą ciekawej formy operowania słowem, Blog Forum. Blog Forum Gdańsk dwa tysiące dziesięć. Miejsce spotkania, Instytut Sztuki Wyspa, wywarło na mnie duże wrażenie. Specyficzny klimat tego miejsca czuło się już od przełożenia nóg za próg. Ciąg dalszy niewątpliwie nastąpi. Każdy wpis na moim blogu powstaje spontanicznie, pod wpływem emocji, impulsu i potrzeb chwili. Zapraszam do mojego maleńkiego świata, świata wierszy, myśli, refleksji i wyobraźni. Dziękuję za uwagę.
Uuu. Czyli drugi performance dzisiejszego dnia.
Oj, nie poszło.
Nie poszło dobrze, dlaczego?
<laughs> Nie poszło, bo za szybko się przewijało.
A, czyli technologia, wpływ technologii na, na twórczość. Dobrze. Czy ktoś ma pytania? Do Wrony, czarnej Wrony. Jest pytanie. Jest mikrofon.
Ja chciałem powiedzieć, że Basię właśnie poznałem na blogu Wirtualnej Polski. No i Basia jest taka w życiu też prywatnym, czyli wir-, niewirtualnym, tak jak pisze, po prostu jest ciepła taka i bardzo pomocna we wszystkim. Dziękuję.
Dziękuję, Wojtku. Woj- Wojtek jest, jest panikarzem, <laughs> ale, ale jest bardzo dobrym człowiekiem, także, także nasze relacje blogowe, no i nie tylko, już w tej chwili dzięki Blog Forum są naprawdę super.
Czyli Blog Forum zbliża. Z bloga do reala.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Dobra. Dziękuję bardzo w takim razie.